Siemano wszystkim, kolano. Przepraszam, że za spóźnienie takie byłem, ale po prostu nie miałem czasu. No, jeszcze, a w ogóle wczoraj nie było odcinka. No i tak myślę, bo dzisiaj będzie z P C D. O, jakiś szalon pojechał. No, dzisiaj będzie z P C D, a ten, mm, jak to się nazywa? I, bo wczoraj miał być w ogóle z P C D, a dzisiaj Brookhaven, ale się wszystko zmieniło i jutro albo, no bo dzisiaj to trochę w sumie jak ja nagram z Brook... Nie, myślę, że jutro nagram i no, od, no zobaczymy. Ja jeszcze na poście napiszę, kiedy, czy dzisiaj, czy jutro, bo była, no była druga część karnawału tego w Brookhaven i yy, w, kiedy w piątek o dwudziestej pierwszej też będzie odcinek, bo nowa aktualizacja będzie Brookhaven, no. A i wczoraj, nie, to przedwczoraj była aktualizacja. Znaczy nie aktualizacja, tylko odwodnica w Sęczkowie w P C D, bo Driving. No, także, yy, no, o kurna. O, ale się doigrałem teraz. O, o, ja cię kręcę. O, <laughs> co to ma być do cholery jasnej. Ej, dobra. No, to, no taki dzisiaj odcinek to, to taki miał być fajny, ale no, co to było teraz, to nie wiem, naprawdę. Poczekajcie, wy, ja chociaż wyjadę. Aha. No, fajnie, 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 normalnie. O kurna, co to było? Nie, ja chciałem skończyć odcinek i sobie shortsa zrobić. No nie, no nie. Ej, dobra. To teraz jedziemy, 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 jedziemy. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Dobra. Także no. I a, em, bo chciałam jeszcze odcinek nagrać z nowej serii, z, y, bo ja wczoraj grałem w te... Co trąbisz, cymbale? No. E, to chciałam grać z tego Wesołe Miasteczko, ale to nie wiem jeszcze. Także no. E, co za X D z tyłu normalnie. No, także chciałem jeszcze sobie nagrać, ale to nie wiem. Yy, także no.
Zdjęć jeszcze nie ma. No, gdzieś aktualizacji jeszcze nie wiadomo, kiedy będzie. Miało być za dwa tygodnie, ale odcinek był tak... O, kurna, tak... O, nie było. Nie było mnie w Robloxie dość. Trochę, no. <gasps> Także no. No. No co, cztery minut, myślę, że potrwa odcinek i koniec na tym. No. Bo który... czterdzieści osiem jest, już było, nie wiem, gdzieś dziesięć minut temu wyjść odcinek, ale trochę opóźnienie mam, także no. No i odcinek dobiega końcu. Także widzimy się dzisiaj albo jutro, ale to nie wiem jeszcze, jak to będzie wszystko. No nie wiem, jak to w ogóle. Jeszcze po paczkę muszę pojechać. No. W farmingu może short jakiś nagram, ale to nie wiem. Także no zostało jedna min- sekunda. No i koniec na tym odcinku. Widzimy się dzisiaj albo jutro. Subskrybujcie mnie, lajki stawiajcie, komentarze też piszcie, co chcecie, w ogóle z jakieś samochody przetestować, także piszcie w komentarzach. Bajo!